Hej! Siema wszystkim, tu kamruz!
Anduin versus Uther.
Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone RNGesus.
I will fight with honor. The light shall bring victory.
Kontynuujemy naszą przygodę. I Mad Bomber wkracza do akcji, resztę wyrzucamy. Tacil, trzecia tura play. Wolny, zbyt wolny, ale okej, it's something. Lepsze to niż nic. Czyż nie? Nie uważacie? Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Można podejść fajne koło, na przykład, nie wiem, Equality, Konsekracja. Nieraz podchodziło. Dlatego Tacil jest najlepszą kartą w grze. Tylko wolną, ale jest najlepszą. Wciąż. Zawsze będę to mówić. Every fucking time. To jest tak zabawna karta. Zabić przeciwnika jego własną bronią. To jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Monetka specjal. Do it. Dragon Paladin. Interesujące.
Wanna blow something up?
I dwa razy tu? Chyba nie.
That was a mistake.
Oj tam, oj tam, od razu mistake.
Not on my watch.
Okej. Spokojnie, masz tylko dwa stwory na polu gry, a wiesz co? O! <laughs> Hahaha! It's Calabrine time! Haha! Co ty powiesz teraz na to? Umc, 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 umc. Dobra. Czemu się nie wymieniasz? To bardzo dobra wymiana.
You might feel a little tingle.
Kogo? W niego? Raczej. Fiu! No i bym go uleczył, ale wtedy muszę rzucić rekomobulator, no i nie wiem, co zrobić, więc to jest trochę bez sensu, nie uważacie? Rzucimy Shreddera. Ma stwora 3 na 2, więc ginie nam Shredder, ale coś tam z niego wyleci, więc zawsze it's something. Na zamian turze prawdopodobnie Tactil, bo zbytnio nie mam co zrobić. Tactil jest głównie najlepszą... Tactil jest bardzo fajną kartą później. Uuu. No przynajmniej Ogr jest 4 na 2, więc to nie będzie aż tak w pełni wykorzystane. Co zrobisz? Wymiana? Uuu. Interesujące. To jest pytanie, broni użyjesz na nim? Zużył broń na to gówno, okej, spoko. Dobrze. No i co, tak? Ej, nic nie zagrał? To jest bardzo dobry znak. Teraz Mind Games czy Tactil? Mind Games nam da coś, ale prawdopodobnie to coś umrze. Dobra, ale on ma dragony. Dragony mogą być spoko. Dobra, jebać to.
Może być! 5 na 5 za 4 many może być. Nie ginie od Truesilveru. Za 5 many.
I wield the power of Black.
No nie! Ej, nie, wciąż jest dobrze. Znaczy nie, brakuje nam jednej many, żeby było zajebiste wombo combo, ale tak tego użyjemy. Bo to wciąż jest volume. Dobra, najpierw podpieprzymy ci kartę. A, siemano. Jest. Ale najpierw to. W następnej turze możemy użyć Dragon Consortu. Dzięki temu Nefarian będzie kosztować 7 many. Ej, zajebiste. Dobra, wpierw jednak zrobimy tak.
You might feel a little tingle.
I zrobimy tak. No nie! <laughs> Fuck! You serious? 1-5 za 5 many. Najgorszy target za 5 many, jaki mógł być. No, czemu? Ja chcę tamten z powrotem. Oddaj mi Bomblobera. Bomblober jest spoko. <laughs>
I wield the power of Blackwing.
Fuck you. A dobra, nie ma Dragona, zajebiście. O mój Boże. Wstrzymam się chyba jeszcze z Nefarienem, chociaż nie wiem.
I am sorry. Reporting for duty.
Jakbym miał miniona więcej. Dobra, wiecie co, użyjemy Tatsilu.
That was a mistake.
Zamknij mordę. Dobra, to jest ciekawe. Wpierw to.
Time for a change.
Jego mi się nie opłaca teraz rzucać. Deathlord się skombi z Mind Control Techem.
Death does not scare me.
Zrobimy coś takiego. Deathlord się skombi z Mind Control Techem. I będziemy mieli 9 many, więc możemy rzucić te wszystkie, te trzy karty. Zamiast Nefariena. Nefarian będzie kosztować 7 many wciąż. A nie, nie będzie kosztować, jeżeli rzucimy Azure Drake'a, ale still. To będzie ok. Akurat będziemy mieli dziewiątą turę stuff. Dobra. Nie będzie mieć raczej trzech stworów, to raczej jest wykluczone. Co boli? Dobra, nie jest tak, to nie jest aż tak złe, bo mam mało kart. Yeah. Fuck.
Shit. Chyba rzucę jednak Nefariena teraz.
Paladin, does the light forsake you?
Time for a change.
Hahaha! To będzie dobre! Redemption, kiedy jeden z naszych minionów umrze, wskrzeszamy go z jednym życiem. Ej, to nie jest takie złe. Mamy Nefariena. Nope.
Paladin, does the light forsake?
<laughs> Broń czy Taurisan? Which one? Dobra, broń. Rozsądnie, ma dużo życia jeszcze. Dobra, wciąż jednak, no... Nie jest dobrze.
My work is paramount.
Fuck off.
Leave me alone.
13... 16 obrażeń. Dobra, YOLO.
This time for sure.
Fuck!
Thank you.
<laughs> 18 obrażeń. Będzie on 7 na 7, jeżeli tak to zrobię, więc... Z drugiej strony... No musimy. <laughs> Never lucky! <laughs> God damn it! Jedno obrażenie. Smork? Nie wiem, wymiana będzie taka lepsza. O mój Boże! I nie wyrzuci nic, bo wie, że mam Mind Control Techa. Jeszcze się uleczy Holy Lightem. I nie wyrzuci nic. O, wyrzucił, okej. Mimo tego to nam nic nie da. Chociaż...
Engaging TC-130 Mental Dislocator.
Okej, teraz musimy mieć farta.
You might feel a little tingle.
I don't like this place.
Skoro tak mówisz. Ej, jeszcze żyjemy!
It's paramount. Leave me alone.
<laughs> Jeszcze żyjemy! <laughs> Jeszcze żyjemy. Nie na długo pewnie, ale...
Well played.
<laughs> No nie! Boom!
I'm sorry. <laughs> Ale długo wytrzymywaliśmy na jednym życiu. Nie powiem, że nie. To była zabawna gra. Miałem bekę. Była okropna, jeśli chodzi o szczęście. Znaczy, no, ten ostatni play był fartowny strasznie. Może nie strasznie, ale no. Gdyby nie konsekracja, byśmy jeszcze niby żyli. O mój Boże, ta gra. <laughs> A mój Boże. Dobra.
Anduin versus Jaina.
Anduin. Poczekaj, jaka wkurwiona deszcz na nią pada.
You asked for it.
The light shall bring victory.
Uuu, monetka. Widzę Ebin Combo. Chyba wiecie, na co macie się przygotować. Błagam, nie wyrzecz Wyrma. Nie wyrzecz Wyrma. Wszystko tylko nie Wyrm. Nie, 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 nie! Fuck you! Jebać to? Robię to i tak. <laughs> To będzie złe. Więc tak, Arcane Intellect to jako pierwsza karta, która w ogóle zostanie zagrana. Następnie kolejny Arcane Intellect. Następnie Unstable Portal. Następnie Unstable Portal. Secret, okej. Pachnie dobrze. Fireball. Ej. Wow. On nie miał żadnego place'u na drugą turę. O mój Boże, on nie miał żadnego place'u.
Put this apple on your head. Put this apple on your head.
Gadłaj. On nie miał place'u na drugą turę. Czemu ja nie rzuciłem na Jugglera?
I serve the Briar Lord.
Serio? Okej, może musi mieć jakieś przejebane spele. Dobra, jebać to.
For sure.
No nie zawsze! <laughs> Czemu? Zawsze przeciwnik ma Debilozaura. O mój Boże, dobra, Antonidas. Stary, dajesz mi Antonidasa.
Someday I'll be just like you.
No blisko. Czemu nie Water Elemental chociażby? <laughs> Pomocy. O, Mirror Image. Jej. Okej. Nie wiem, czy się cieszy. Czy ja jestem martwy? Blisko. O mój Boże.
Engaging TC-130 mental dislocator.
You have best.
<laughs> Kiedy targetuję mojego miniona, to jest tak. Stargetuj randomowego miniona. Jeśli to jest twój minion, zamień go w 1 na 1 wiewiórkę bestię. Jeżeli to jest minion przeciwnika, zamień go na 5 na 5 debilozaura bestię. Jest błąd w opisie tej karty, moi drodzy. <laughs> Every fucking time. Every fucking time. O mój Boże.
Anduin versus Jaina.
Anduin versus Jaina.
You asked for it.
The light shall bring victory.
Pamiętam czasy, jak Tinkmaster Overspark miał targetowalny cel, który zamieniał w 1 na 1 albo 5 na 5. I to było przejebane. Ta legenda była tak przejebana. Druga tura dekombulator, trochę tak smutno go zagrywać. No ale cóż. O, mam bomber. Ciekawkę. Jeszcze sobie pozwolę się napić. Z tej beki <laughs> wyschło mi gardło. Hopa. O.
Someday I'll be just like you.
Dobra, Jolo Bomber.
Wanna blow something up?
Hop, hop, hop.
Engaging TC-130 mental dislocator. Oh, yeah, you got it!
Niechcący wyciszyłem sobie mikrofon, kiedy piłem.
Someday I'll be just like you.
Mam nadzieję, że nie był wyciszony od początku. To będzie smutne, jeżeli był. Ale wait, what? Co to jest za sekret? Vaporize?
It's clobbering time.
Nie jest to Murentid, nie jest Effigy, nie jest Duplicate. Counterspell. Tak, to może być Counterspell. Uuu, shit. Ice Block w takim przypadku.
Me smash you.
Did someone say Bob?
YOLO! Proszę, raz, traf raz. Dobrze. O, zajebiście. Jest dobrze. To jest Ice Block, ponieważ on najdłużej wytrzyma. To jest Mage pod sekrety. Wow, jak ja dawno nie widziałem Mage'a pod sekrety. Jestem bardzo miło zaskoczony. Mile zaskoczony.
Behold my mighty invention!
Uuu, repair bot.
Boom!
Tak, to jest Ice Block. Dla mnie, jej. Więc możesz zrobić tak, spingować, możesz zrobić tak.
I'll show them.
Nie zabijaj mi Killbota.
I'll show them all!
Killbot jest fajny. Nie, Fireball.
Ale to on by ciebie teraz wyleczył. Tak się nie robi.
Special delivery! <laughs> You might feel
Haha! Hej! Może być! 5 na 5 za 5 many jest okej. Biorąc pod uwagę go, że za dwie many go wyleczyłem. Ciekawe, co to teraz może być. O! To może być coś niefajnego.
I serve the
Najpierw się wymienimy tak, jeżeli to jest duplicate bądź effigy, to będziemy mieli pełną wymianę.
Bombs away!
Nie jest to counter spell. Mogę mnie atakować. Mirror Entity. Wiesz co? Zagram w twoją grę. Zagram w twoją grę. Hej. Dobra. Ogólnie mam drobną przewagę chyba na stole. Chyba. Uuu. Arcane Intellect to boli. Ale czy no trzymany zużył, no to... Uuu. No nie, no serio! God damn it.
We have many secrets.
Wow. Nie mów, że masz sekret w łapie. O! Shit. How about fuck you? Co on podekwipował? Kolejny Mirror Entity? Możliwe. Monetki dawać mu trochę szkoda. Trochę strach. Dobra, zróbmy najpierw tak.
Wanna blow something up?
I to jest dobre podejście. Spierdzielać.
Wanna blow something up?
Haha! YOLO!
I for sure.
<laughs> Ze wszystkich minionów! Czemu akurat Shredder? Ze wszystkich, jakie istnieją na tym stole, musiał być Shredder. O mój Boże. To jest dalej Ice Block. Dobra, fuck this. O, przyjaciel trzeba.
Ale nie będziemy go jeszcze narażać. <laughs> Tinkmaster, co ja ci zrobiłem? Naprawdę, dlaczego ty mnie tak nienawidzisz?
We have many secrets.
Tak, jeszcze pewnie ma secret w łapie. Arcane Missile. I oczywiście zabije mi. No, to już wystarczyło raz, żeby trafił. Okej. Użyjmy stylu. To był Spellbender.
I'll take that.
Okej, to nie był Icebox, to był Spellbender. Szczwanie. Szczwanie. Dobra.
We have many secrets.
Nie ma sekretu. Ale będzie mnie smorkować. Może... Powinien go zamrozić. To może mnie wyratować. Z drugiej strony może mnie udupić. Jebać.
Mage, you should be more careful when you play with magic.
Nie przy... Jeżeli ja to przeżyję. Kolejny Medivh. Smork, do it!
Let the game begin.
BOOM! <laughs> Yes! Yes! <laughs> A, dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, to było na tyle. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, niech inni to zobaczą. O mój Boże, RNGesus, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye!